Hej, witajcie w dzisiejszym filmiku na kanale Śladami Psich Łap. Dzisiaj będzie to mini haul zakupowy przez OPENBOX od jednej naszej fanki. Tak, dzisiaj byłam w sklepie i postanowiłam kupić coś dla Maksia. Pierwszą rzeczą, którą dla niego kupiłam, jest to taka żółta kostka z firmy Mazet, kosztowała 2,50 i ona jest kość wiązana, biała, jagnięca, która ma 11 cm i kosztowała, tak jak mówię, 2,50. Maksiu na pewno z chęcią sobie ją zgryzie. Potem kolejną kostką, jaką kupiłam, jest to ta kostka z wapniem i owijana mięsem. Ona kosztowała złotówkę i mamy jeszcze taką jedną, tylko właśnie widzicie, teraz Maksio sobie ją zajada tam, sobie leży i ją je. I właśnie to jest po złotówce i one kosztowały razem 2 złote. I ostatnią rzeczą, którą mu kupiłam, jest to taki smakołyk, ten z Ox Spirit. Ja zawsze mu kupuję, jak idę, bo on jest bardzo u nas tani, a bardzo mu smakuje. Okej, teraz jest to paczuszka od jednej z naszych fanek. Bardzo mnie zdziwiło, że chciała nam coś wysłać i bardzo, bardzo dziękujemy. I to wysłała nam Karolina, która się podpisała. I tu jest taki właśnie list do Maksia. I tak właśnie opakowanie, więc śliczne naprawdę. Bardzo Ci dziękujemy, Karolino, jeśli to oglądasz. I tutaj przeczytam ten list, to jest dla Maksia. Bardzo podoba mi się Wasz kanał i postanowiłam dać drobny upominek dla kochanego Maksia. I tutaj jest właśnie podpisana Karolina. I teraz ja to otworzę i Wam po prostu pokażę, co tam w środku jest. Tutaj jest zamknięte taśmą, więc musimy odciąć. O. Właśnie jest to pierwsza osoba, która chciała nam coś wysłać. Bardzo się z tego cieszymy. I jeszcze raz bardzo Ci dziękujemy. I to jest spakowane. Tak to wygląda. I to w środku jest. Uwaga. Jeju. Co tutaj jest? Woreczek. Ojeju, patrzcie, patrzcie, co to jest. Taki śliczny. Patrzcie, jaki piękny woreczek. Ojej. O, super. Taki sam smakołyk właśnie, jaki Maksio uwielbia. Też właśnie fajnie, bo Max właśnie lubi, więc pewnie oglądałaś nasz kanał i wiesz, że Maksio taki lubi. O jacie. Tutaj jest jakieś mięsko chyba owijane. Jakieś jabłko, czy coś w tym stylu, co kiedyś kupowałam też dla Maksia chyba właśnie z bananem. Dziękujemy. Naprawdę Max sobie z chęcią to zje. Ojej. Dwa takie talarki, co kiedyś kupiłam Maksiowi. Super, naprawdę. Potem, o, trzecia kosteczka z wapniem. Na pewno Maksiowi bardzo posmakuje, bo Max, jak wiecie, uwielbia je. Dziękujemy. I ostatnie rzeczy. Są to jakieś tutaj widzimy. Jakieś takie ciasteczka. Fajne, Max nigdy nie jadł, nie widziałam ich nigdy. Powiem wam szczerze, popatrzcie, są takie jakieś. Fajne, z jakimś takim nadzieniem. Dziękujemy. Chyba wydaje mi się, że to jest właśnie z jakąś wieprzowiną, więc bardzo dziękujemy za tą paczuszkę. I ostatnimi ciasteczkami Jest to coś podobnego, tylko że troszkę mniej przysmażone i z takimi dwoma kropeczkami. Jejku, naprawdę Ci bardzo dziękujemy, Karolino. Na pewno odwdzięczymy się i wyślemy coś dla Twojego pieska. I jeżeli Wam się filmik podobał, jeżeli Wy też chcecie coś wysłać dla Maksia lub dla innego pieska z naszej strony, zapraszamy Was na priv i jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. I oczywiście subskrybujcie nasz kanał. Także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!